<clears throat> Witam wszystkich w poniedziałek, dwudziesty siódmy dzień lutego na aktualizacji rynku Forex. Przypominam o możliwości dołączenia do naszej grupy. Kontakt ze mną na Telegramie, mailowy. Przypominam również, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, są tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy podejmuje działania na rynku na własne ryzyko. I tak już przechodzimy sobie do naszego kalendarza ekonomicznego. Widzimy, że dzisiaj mamy dwa ważne rzeczy, czternasta trzydzieści, szesnasta bazowe zamówienia środków trwałych i o szesnastej indeks podpisanych umów kupna domów. Także zwrócić na te godziny uwagę, bo mogą pojawić się jakieś tam większe ruchy na, na rynku. Kolejny wykres, do którego przechodzimy, jest to wykres dolara, indeksu dolara amerykańskiego. Widzimy, że wybiliśmy kolejny bardzo ważny poziom sto pięć dwieście osiem. Następny przystanek dla nas jest sto pięć czterysta sześćdziesiąt sześć. <clears throat> Niemniej jednak w najbliższym czasie no, spodziewałbym się jakiejś tam troszeczkę większej korekty tutaj w, w tych rejonach, może nawet tu przetestowanie tego wierzchołka. Będę to bardziej analizował na, na, na naszym forum. Natomiast jest prawdopodobne tutaj przetestowanie. Jeżeli byśmy zrobili taki test, no to, to jest szansa na podbicie na rynkach tradycyjnych i rynkach krypto. One są odwrotnie skorelowane. Natomiast takim moim pierwszym targetem jest teraz wzrostowym sto pięć czterysta sześćdziesiąt sześć. Tutaj ta, ten poziom już zaznaczymy sobie jako wsparcie. On już nam tutaj swoją robotę zrobił. Jego wybicie, no to jest zejście, zejście niżej, tak? Dokąd ewentualnie byśmy mogli zejść? Tutaj z czterogodzinówki zmierzmy sobie cały ten, całą tą falę wzrostową. Tak? I zobaczcie, zero trzy osiem nam się pokrywa idealnie z tym, z tym poziomem Z Z B, o którym mówiłem, ale jeszcze tutaj możemy zmierzyć sobie to podbicie, które mamy. Widzimy, że zero sześć jeden na ten moment nas utrzymuje, ale tutaj ten, ten rejon bym obserwował, tak, jako takie pierwsze wsparcie. Drugi, drugim wsparciem jest tutaj ta, ten zielony, zielona linia. Natomiast pierwszy to ten box, który, który, gdzie mamy zero dwa trzy sześć i sto sześćdziesiąt jeden, czyli dwa takie mierzenia, które mogą nam utrzymać cenę w ruchu wzrostowym. sto cztery dziewięćset siedemdziesiąt sześć.
No i ta korekta tutaj może się pojawić. Niemniej jednak ja już patrzę w te rejony tutaj wyżej, że ten indeks dolara będzie się przynajmniej okresowo umacniał na tych poziomach. Będę oczekiwał większej korekty, może tego rzędu tutaj, tej, tej, tej dużej, która w tym ruchu wzrostowym była. Wybierzemy sobie największą, ale to nie na ten moment. Zrobimy to na forum. Następny wykres, do którego przejdziemy, jest wykres złota. No złoto zjechało trochę niżej. Ja zbierałem te, te pozycje w okolicach tam tysiąc osiemset siedemnaście, tysiąc osiemset piętnaście. Wybiliśmy te poziomy. No i szukam miejsca, dokąd mogą być te spadki. Ja mam te pozycje schedżowane. Niestety utknąłem z nimi na weekend, czego bardzo nie lubię robić. Widzimy, że z całego impulsu wybiliśmy, wybiliśmy ten zero trzy osiem dwa. <clears throat> Także teraz kierujemy się w granicę tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem i no, będę obserwował tutaj te pozycje, mam schedżowane. Jeżeli będę, będą tam warunki do tego, no to będę starał się wychodzić, bo przeleciało to trochę. Postaram się jakoś wyjść na zero z tych pozycji, wyprowadzić je. No ale tutaj tym poziomom na pewno będę się przyglądał z tego względu, że no są to kolejne poziomy, na których może pojawić się ta reakcja. Zmierzmy sobie jeszcze, tutaj mieliśmy Z Z B, które też było wybite. Chciałem zmierzyć jeszcze na D jeden, to będzie mało widoczne, zejdziemy na niższy interwał. tysiąc osiemset jeden tutaj taki pierwszy poziom wsparcia na D jeden, który widzę. I tutaj ten poziom będę obserwował. I teraz zejdźmy na cztery albo na godzinówkę nawet zróbmy. Także tutaj jest ten poziom z D jeden już mamy. Teraz tak bardziej lokalnie, jakbyśmy zobaczyli. Widzimy też, że tworzą się dywergencje na R S I, na, na innych wskaźnikach. No niemniej jednak e, tutaj te poziomy trzeba obserwować. Spróbujemy znaleźć coś bardziej lokalnie, jakoś sobie wyznaczyć tutaj, dokąd możemy na ten moment e, polecieć. Jeżeli zmierzymy sobie to podbicie tutaj, to tu mamy sto sześćdziesiąt jeden z tego. I teraz może zmierzmy te ostatnie podbicia, które się pojawiły. No tutaj widzimy, że przetestowaliśmy Z Z B, mamy reakcję podażową. No i pierwszy taki target to jest tysiąc osiemset sześć. Tutaj z tego widzimy tutaj sto sześćdziesiąt jeden, dwieście sześćdziesiąt jeden, także to jest taki mocniejszy poziom na ten moment i tutaj będę obserwował, co się dzieje. Raczej tutaj w tych rejonach będę, będę szukał jakichś może zagrań pozycji długich, bo tutaj widzimy, że testujemy Z Z B. Jak sobie to usuniemy.
To tutaj mamy taki pierwszy opór do pokonania, z którym sobie cena nie może poradzić na ten moment i tutaj jeżeli wybijemy ten opór, no to jest szansa na jakieś tam większe podbicie. Natomiast jeżeli nie, no to schodzimy tutaj w okolice tysiąc osiemset jeden. Myślę, że to zejście jest jeszcze przed nami, także że tutaj bym się temu przyglądał w ten sposób. Ja na razie mam zabezpieczone, schedżowane te pozycje i będę obserwował, co się dzieje, czy pojawią się jakieś warunki. Na, jeżeli byśmy wybijali ten szczyt, no to ja będę na następny, następny poziom, który będę próbował podłączyć się pod shorta jeszcze, bo to nie sądzę, że to by był, zobaczcie, sto sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset osiemnaście jest bardzo prawdopodobne, że podbijemy i przetestujemy tą strefę, jeżeli wybijemy tysiąc osiemset dziewięć. Także kawałek ruchu jest i tutaj chyba warto byłoby się przyglądać temu, co się dzieje na rynku w tych okolicach. Bo tu mamy bardzo silne Z B B, a wybicie tego poziomu no, tworzy nam drogę do dalszych, do dalszych wzrostów. Także tak to widzę na ten moment. <clears throat> Jeszcze można by poszukać tutaj w tym ruchu spadkowym takiej największej korekty i zmierzyć sobie jej zasięg. I chyba ją tutaj mieliśmy, tak? O, ten ruch spadkowy. I czy ta korekta nam zostanie gdzieś powtórzona? Dokładniej wejdę jeszcze na, na, na niższych interwałach i zobaczymy, jak to, jak to wygląda. No tu jest ta, ta największa korekta, która była w tym ruchu spadkowym. E, tak to wygląda ten, ten zasięg. Ja jednak bym się spodziewał zrobienia tej, tej mniejszej tutaj. O, tej tutaj. Tak, i to by było te niebieskie linie tutaj tysiąc osiemset szesnaście. Będę obserwował, co nam się mniej więcej pokrywa z tą strefą. Także tutaj te poziomy do obserwacji tysiąc osiemset dziewięć, tysiąc osiemset osiemnaście na złocie. Przechodzimy do Nasdaqa. Na Nasdaqu też próbowałem łapać dołek. No niestety nie do końca to wyszło tak, jak sobie wyobrażałem. Cena zeszła niżej mi tutaj, ale już, już, już powracamy na, na drogę wzrostu, na drogę tego odbicia. Na pewno będę wychodził z tych pozycji, bo minimalny zysk albo na zero, żeby było tak, że, że tutaj te, ta czerwona strefa dla mnie, jeszcze tutaj dołożymy dokładnie te mierzenia, cały ten Ruch spadkowy. No idziemy zero pół, zero trzydzieści osiem tutaj, tam tysiąc dwanaście, zero dwadzieścia. Myślę, że będziemy mieli jeszcze jedno zejście w dół. E, także ja tutaj natychmiast, jak te pozycje będą, e, w okolicach zera, czy ten, to będę je zamykał. Będę obserwował, co się dzieje, bądź jeżeli tutaj nie dojedziemy w te okolice, no to będę hedge'ował i oczekiwał zejścia, zejścia trochę niżej jeszcze ponownego. Także tak to wygląda, jeżeli będziemy tutaj mieli zejście. Myśmy sobie to zmierzyli, całe to, całe to podbicie. To pierwszy taki poziom, gdzie bym realizował shorcika sobie, zagrywa, próba zagrania na reakcję. To będzie ten poziom jedenaście dziewięćset czterdzieści dwa. Natomiast taki jeszcze potwierdzenie jakieś by można sobie znaleźć. Tutaj to ostatnie podbicie zmierzymy odtąd dotąd i czy to nam się z czymś sklastruje. No tak, tutaj będzie taki jedenaście dziewięćset pięćdziesiąt, jedenaście dziewięćset czterdzieści dwa te poziomy. No jeżeli nie, no to tysiąc osiemset osiemnaście tutaj ten rejon zaznaczymy sobie boksem. jedenaście osiemset dwadzieścia, jedenaście osiemset osiemnaście jako taki target, gdzie możemy zanurkować i tutaj e, zaobserwujemy jakąś reakcję e, poda, popytową. Natomiast jeszcze jeden poziom, który mi się rzuca w oczy, to jest tutaj osiem osiem sześć i są, jest to okolica tych ostatnich dołków. Sobie weźmiemy. O, tutaj ten poziom. Te poziomy, jeżeli nie zadziałają, no to tutaj spadek do tego, do tego rejonu widzę na ten. Natomiast maksymalne podbicie, no na razie tutaj te okolice tego Z Z B, tak jak tutaj mamy wyznaczone, wynik zmierzenia FIBO dwanaście dwadzieścia, okolice dwanaście dwadzieścia, tak. Tutaj te rejony bym przyjął na, na jako taki pierwszy, pierwszy opór, na który będę zwracał uwagę. Jeżeli tutaj cena to wybije, no to okolice dwanaście pięćdziesiąt osiem, dwanaście sto. Ale to później będziemy to sobie rozpisywać już na forum. Usuniemy te mierzenia. Mamy wyznaczone wsparcia i opory. No tutaj jest pierwszy opór taki, na który będziemy zwracać uwagę. Zadajecie pytanie, jak dołączyć do grupy. Wszystkie linki są w opisie, kontakt do mnie w opisie również. Jeżeli chcecie mieć informacje o tym, jak wchodzą nowe nagrania na YouTubie, no to wystarczy sobie kliknąć dzwoneczek i Będziecie otrzymywali powiadomienia o tym, jak wrzucam nagranie. Zaobserwować profil, wrzucić subskrypcję, dzwoneczek i codziennie, jak będzie wrzucane jakieś nagranie, będą tam wszystkie informacje. <clears throat> Przyjrzyjmy się jeszcze euro-dolarowi, bo tu też szukaliśmy tych pozycji. Drugi widzimy, że jesteśmy przy dolnej krawędzi kanału i tutaj z tego poziomu może nastąpić jakieś odbicie. Widzimy silną dywergencję już na, na godzinówce, natomiast yy, czy to już jest dołek uklepany? Raczej tak. Raczej myślę, że tutaj powinniśmy odbijać. Będę to obserwował na bieżąco. Jesteśmy przy dolnej krawędzi kanału, widzimy formację podwójnego dna, dywergencję na R S I. No jedyne co jest, to jest jeszcze silny wolumen podażowy tutaj i to zejście może jeszcze troszeczkę być głębsze. Na czterogodzinówce widzimy, że trzymamy ten kanał cały czas. Sobie go przedłużymy. Wybicie górnej krawędzi tego kanału będzie dla mnie takim pierwszym mocnym sygnałem prowzrostowym. Natomiast gdybyśmy kontynuowali te, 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 te spadki dalej, to zaraz sobie zobaczymy, dokąd byśmy mogli jeszcze zjechać niżej. Niemniej jednak ja uważam, że tutaj ten, te poziomy przynajmniej chwilowo zostaną wybronione i na pewno no tutaj będzie trzeba zwrócić uwagę na ten poziom, gdzie był to, było to wsparcie dla nas, teraz może stać się oporem. Jeżeli odbijemy od tego poziomu, no to możliwe jest ponowne przetestowanie tej dolnej linii trendu <clears throat> kanału spadkowego jako wsparcia tutaj gdzieś w tych rejonach. Zobaczymy, czy nam to potwierdza jakieś mierzenia Fibo. Jak zmierzymy sobie od dołka do szczytu jeden zero pięćset dwadzieścia, tak tutaj te rejony zrobimy sobie taką linię wsparcia jeszcze. Tak, opór mamy tam do góry pierwszy, to jest tak lokalnie na jednogodzinówce. To jest pierwszy mój opór do pokonania. No resztę będę przyglądał się na niższych interwałach i próbował rozgrywać coś. Niemniej jednak ja tutaj już przynajmniej chwilowo będę dokładał tych longów, żeby na wybicie i na przetestowanie tej górnej, tej górnej krawędzi. Tam to mierzenie usuniemy, bo jesteśmy daleko od niego, ale tutaj tej górnej krawędzi w okolicach jeden zero pięć pięćset trzydzieści osiem to jest taki target, który na, tę, na tą chwilę jest możliwy. Życzę wszystkim miłego dnia. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Więcej analiz na naszym prywatnym kanale. Do usłyszenia i życzę wszystkim udanych trade'ów. Miłego dnia.